Konfederacja. Zapraszam, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, pięć czy sześć lat temu byłem uczestnikiem panelu na forum Europa-Ukraina i to panelu poświęconego obecności czy przyszłości Ukrainy w NATO. Jako jedyny podczas tego panelu mówiłem, że państwo, które ma tak potężny konflikt graniczny z Rosją jak kwestia Krymu, że państwo, na którego terytorium toczą się walki jak w Donbasie. Dodałem jeszcze oczywiście z polskiej perspektywy, że państwo, które ma jednostki wojskowe noszące, prawda, mające związki z banderowcami, ale że takie państwo do NATO nie będzie przyjęte w kontekście lat, a nawet dekad. I że Ukraińcy obronili się sami w dwa tysiące czternastym roku, w sensie powstrzymali rosyjską ofensywę i że muszą sobie zdawać z tego sprawę. Wszyscy inni uczestnicy tego panelu oczywiście opowiadali, jakie to perspektywy są przed Ukrainą w NATO. Ja jako jedyny powiedziałem, że perspektywy Ukrainy w NATO przez długie lata, a może nawet dekady nie ma i nie będzie, bo takie są realia polityki zachodniej również. I po tej debacie podszedł do mnie, szanowni państwo, jeden z przysłuchujących się ze strony ukraińskiej i powiedział: tyś jako jedyny powiedział nam gorzką, ale prawdę. Jaka jest rzeczywistość, jaka jest sytuacja, jak to wygląda naprawdę, że na koniec dnia będziemy zdani na siebie. Bo tak jest rzeczywiście, że od determinacji ukraińskiego społeczeństwa, ukraińskiej armii, od poziomu odpowiedzialności siły tego państwa i poziomu odpowiedzialności elit politycznych zależy przede wszystkim, czy Ukraina dzisiaj padnie in-, ofiarą inwazji rosyjskiej, czy nie. I również trzeba to, tę naukę przyswoić sobie w Polsce. To nie jest tak, jak pan poseł tutaj mówił, że to Viktor Orban czy sugerował, że Viktor Orban nam założył pętlę energetyczną na szyję. Nie, panie pośle. To zrobili chadecy niemieccy z socjaldemokratami niemieckimi, takimi jak Schröder, wespół z Moskwą, z Kremlem, z Federacją Rosyjską. Przy zupełnej bezradności Unii Europejskiej, która, w której mają tak potężne wpływy. To zrobiła administracja liberalno-demokratycznego Joe, Joe Bidena, która wycofała się z jakichkolwiek sankcji, sankcji i które to sankcje odrzucili również demokraci ostatnio, głosując w ten sposób w Senacie. Taka jest prawda. Nikt nie będzie umierał za Ukrainę, nikt nie będzie umierał za Polskę, a inwazja rosyjska na Ukrainę, czy w ogóle na Europę Środkową jest możliwa między innymi dlatego, że właśnie są Nord Streamy. Dlatego, że nie za-, nie zablokuje to przesyłów gazu. I to jest jasne i oczywiste. I tutaj mamy deal struktur zachodnich, panie pośle, absolutny z, z Federacją Rosyjską. Wniosek dla Polski jest jeden, bardzo prosty, bardzo konkretny. Chcesz mieć pokój, szykuj się na wojnę. Szybka, radykalna reforma armii, zwiększenie siły bojowej polskiej armii. To jest wyjście, to jest jedyny pewny gwarant polskiego bezpieczeństwa.
Dziękuję, panie pośle.